Witam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Z tego nagrania dowiesz się, co to jest świadoma pielęgnacja i dlaczego warto się o niej dowiedzieć, dlaczego warto ją stosować w swojej łazience. Ja świadomą pielęgnację stosuję od sześciu lat i dzięki niej wyleczyłam moją buzię z pękających naczynek, z palących policzków, z przesuszonej, przesuszonych partii skóry. Wyleczyłam do tego stopnia, że dzisiaj cieszę się nawilżoną skórą, jędrną skórą, proces pękania naczynek się zahamował, więc dlatego dzielę się tym z Tobą. Świadoma pielęgnacja to przede wszystkim uświadomienie sobie tego, że aż osiemdziesiąt procent procesów starzenia się skóry to są procesy wynikające z niewłaściwej pielęgnacji, czyli nie z upływu czasu, jak my często myślimy, ale z tego, że stosujemy codziennie rano i wieczorem nieświadomie albo produkty, które nie są właściwe do naszej skóry, albo niewłaściwie je stosujemy, albo coś jeszcze innego robimy. Będzie tutaj wspomniane o najczęstszych błędach naszych pielęgnacyjnych, czyli świadoma pielęgnacja to przede wszystkim uświadomienie sobie, że aż osiemdziesiąt procent mamy wpływu na stan naszej skóry, na to, co się na niej dzieje, na to, czy ona się starzeje i jak ten proces wygląda, a tylko dwadzieścia procent to są zmiany ze względu na czas. Więc e, warto jest sobie uświadomić ogrom tego wpływu i uwaga, przełożyć go na praktykę, czyli wpływać. I będziemy dzisiaj właśnie uczyć się wpływać świadomie. Pierwszym takim wpływem <laughs> jest um, świadomość, że stosowanie codziennie pięciu kroków pielęgnacji przynosi najpiękniejsze efekty i nie ma możliwości, żeby stan skóry się nie poprawił, jeśli stosujemy przez dłuższy czas. Różnie to jest u każdego. U niektórych osób będzie to już po pierwszym dniu widoczne, u niektórych będzie po tygodniu, u innych po trzech tygodniach będzie najbardziej widoczne. Ale nie ma możliwości, żeby nie było widoczne, co się zmienia na skórze. Więc pięć kroków pielęgnacyjnych to jest oczyszczanie, złuszczanie, tonizowanie, nawilżanie i ochrona. Krokiem e, oczyszczanie jest po prostu codzienne rano i wieczorem mycie naszej buzi, ale nie produktem myjącym, tylko produktem oczyszczającym. Mycie od oczyszczania różni się tym, że mycie jest powierzchowne. Możemy przemyć blat kuchenny, bo jest gładzią, natomiast nasza skóra jest porowata. My tego nie widzimy gołym okiem, ale w kanalikach, z których się składa, Codziennie, nie tylko w ciągu dnia, ale także w nocy, kiedy śpimy i martwy naskórek się złuszcza, kiedy pocieramy o poduszkę, e, czyli codziennie mm, upycha się w te kanaliki właśnie martwy naskórek w nocy, czy, e, czy mm, brud, kurz, w którym przebywamy, smog, w którym nasza skóra przebywa, czy jak dotykamy się brudnymi rękami, mamy często taki nawyk, to wszystko to osiada na naszej skórze i upycha się w tych właśnie kanalikach, w tych porach, jeśli tego nie wyczyszczamy, nie oczyszczamy regularnie. Więc pierwszym krokiem jest oczyszczanie. Ja bardzo polecam, polecam oczyszczanie em, rano i wieczorem mleczkiem. Mleczko cztery w jednym to jest e, cztery w jednym, ponieważ już zawiera cztery kroki spośród tych pięciu kroków pielęgnacyjnych, ale mleczko cztery w jednym ma właśnie takie drobinki, nie wiem czy to widać, kuleczki różowo-niebie-, różowe i niebieskie kuleczki. Są to takie gąbki botaniczne, które mm, delikatnie, bardzo, bardzo bezpiecznie tak oczyszczają i złuszczają, czyli już drugi krok wykonują, em, że właśnie wyczyszcza się z naszych porów to, co gdzieś tam niepotrzebnie się, się sobie tam weszło. I jeśli robimy to regularnie, czyli codziennie, rano i wieczorem, no to mamy uczucie nawet, to jest ten owoc <laughs> tego oczyszczania, nie tylko, bo to jest owoc odczuwalny, że uczucie wręcz nam towarzyszy takiej właśnie lekkości. Więc ja teraz pokażę, jak to zastosować. Zawsze łączymy na dłoniach, żeby kosmetyk się zagrzał, nabrał temperatury ciała, wtedy nie odrzuca jako ciała obcego, tylko przyswaja i lepiej się wszystko wchłania. Można dodać sobie wody, nawet trzeba. Dodajemy wody i masujemy, masujemy, czyli oczyszczamy naszą buzię. Um, Tutaj gest masowania jest bardzo, bardzo ważny, ponieważ nasza skóra bardzo lubi, kiedy ją masujemy. Ona się wtedy pobudza do pracy. To tak jak my, gimnastykując swoje ciało, pobudzamy je do lepszego krążenia, do lepszego samopoczucia. Wszystko lepiej funkcjonuje, jedno wpływa na drugie, prowokuje do, do pracy, do działania. Tak samo w naszej skórze. Podczas właśnie takiego masażu e, zachodzą procesy, które powodują, że poprawia się mikrokrążenie, jest więcej tlenu w skórze. Ona się bardziej stymuluje właśnie do, do elastyczności, do produkcji kolagenu. To wszystko ma właśnie znaczenie. Masażyk, ma, masażyk, masażyk ma wielkie znaczenie. Ja się więc jeszcze chwileczkę pomasuję, nie zapomnę o szyi.
I zmyję sobie to letnią wodą. Zmyłam wodą, letnią wodą, samiutką wodą i teraz ważnym krokiem jest osuszenie buzi, czyli uwaga, nie pocieranie ręcznikiem, a już na pewno nie ręcznikiem takim łazienkowym, tylko przykładamy ręcznik papierowy, bo w ręczniku łazienkowym nawet nie wiemy, ile bakterii, co tam, co tam siedzi. Więc nie poprzez pocieranie, ale poprzez przykładanie. Nasza skóra nie lubi pocierania takie, takiego, wiecie, nie złuszczania, tylko takiego pocierania ręcznikiem, ponieważ warstwa lipidowa wtedy się narusza e, i ona tego nie lubi. Wtedy nasza, nie mamy takiej ochrony i na przykład powstają podrażnienia, zaczerwienienia. E, więc nie pocierajmy, nie tylko ręcznikiem, ale także nie pocierajmy płynem, tonikiem, który może używamy. Niektóre i bardzo dużo kobiet używa płynu micelarnego. Po pierwsze, używanie długotrwałe płynu micelarnego powoduje do odwodnienie skóry. Trzeba sobie robić przerwy. Po drugie, bardzo wiele osób nie zmywa płynu micelarnego i nie ma tego w instrukcji obsługi, a niestety płyn micelarny to jest środek myjący, trzeba go zmywać wodą, więc jeśli masz skórę suchą, odwodnioną, a właśnie stosujesz płyn micelarny od dłuższego czasu, to może to być właśnie powodem. A już na pewno nie warto przecierać buzi właśnie wacikiem, takim, nie pokażę, ale wszystkie wiemy, wacikiem, ponieważ on zawiera chlor, a wiele osób właśnie popełnia ten błąd. Przemywa buzię wacikiem jeszcze na dodatek z płynem em, micelarnym. Ja bardzo polecam przy świadomej pielęgnacji używanie oczywiście e, toniku, bo to jest e, jeden z kroków pielęgnacyjnych, bo mamy oczyszczanie, złuszczanie, tonizowanie, ale mm, to nie może być długotrwałe używanie toniku z alkoholem, co powoduje właśnie przesuszenie skóry. To musi być e, płyn, najlepiej płyn nawadniający. E, ja używam właśnie takiego, który ma w sobie kwas hialuronowy, doprowadza do równowagi pH skóry, bo tonizowanie właśnie przywraca właściwe pH skórze. To jest bardzo ważny krok pielęgnacyjny. I bardzo polecam używanie o tak rękoma, jak mężczyźni wodę po goleniu. I jeszcze na dodatek oklepywanie właśnie powoduje stymulację skóry do pracy, więc warto zastosować ten krok świadomej pielęgnacji. Oczyszczanie, złuszczanie, tonizowanie. Jeszcze wrócę do złuszczania, ponieważ w mleczku, który to tutaj użyłam, już jest ten element złuszczania, natomiast świadoma pielęgnacja to na pewno jest złuszczanie raz, dwa razy w tygodniu. O tym może w innym nagraniu, ale tylko chciałam wspomnieć, jak ważne jest złuszczanie raz, dwa razy w tygodniu naszej skóry.
Ale kiedy też em, złuszczamy na przykład takim produktem, który ja tutaj polecałam codziennie rano i wieczorem, to już ten efekt złuszczania mamy. I to, co nam to daje? Daje nam to, że komórki młode, bo my się odradzamy każdego dnia i komórki młode, te młode, które są gotowe do życia, one wtedy wychodzą na pierwszy plan, ponieważ usuwamy warstwę zrogowaciałego naskórka, która powstaje codziennie, codziennie i codziennie. I jeśli my jej regularnie nie usuwamy, a robimy to tylko raz do roku u kosmetyczki, to jest to absolutnie za mało. Krokiem świadomej pielęgnacji jest systematyczne, codziennie po trochę, jest lepsze niż, niż raz na jakiś czas, ale bombardowanie skóry, masakrowanie skóry um, u kosmetyczki. Nie mówię, żeby nie chodzić do kosmetyczki, ale mam tutaj takie przesłanie, że to, co robimy codziennie w swojej łazience, ma dużo większe znaczenie niż, um, niż co jakiś czas wizyta na jakiś zabieg. Więc elementem świadomej pielęgnacji jest na pewno e, oczyszczanie, tonizowanie, złuszczanie. Systematyczność na pewno tutaj musi wybrzmieć. O, nawilżenie i ochrona. Nawilżenie. Ważne jest, żeby stosować kremy nawilżające. Ja bardzo, bardzo polecam taki krem, którego używam codziennie, żeby, z filtrem. To jest element świadomej pielęgnacji. Kto nie jest uczulony na filtr, wa- ważne, żeby używać kremu z filtrem, bo po pierwsze opóźnia procesy starzenia skóry, a po drugie też daje taki fajny efekt rozświetlenia skóry. E, zaraz jeszcze o tym wspomnę, ale najpierw chciałabym powiedzieć o kremie pod oczy, bo wiele osób, wiele kobiet szczególnie, nie stosuje kremu pod oczy z kilku powodów. Jedne myślą, że jeszcze za wcześnie, bo jeszcze nie ma takich dużych zmarszczek, a inne nie stosują, bo myślą, że, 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 jest, że są uczulone. Ja tak miałam, myślałam, że jestem uczulona, a po prostu okazuje się, że za blisko oka nakładałam. Więc pokażę, jak nakładać krem pod oczy. Nakładamy na taki palec serdeczny, on ma najcieńszą opuszkę, dlatego jest to ważne, ponieważ skóra wokół oka jest dwadzieścia razy cieńsza i bardzo potrzebuje delikatnego obchodzenia się. Tutaj też inne nawilżenie, inna formuła musi być kremu, ponieważ skóra wokół oka nie jest porowata właśnie, więc łatw, nie nawilża się sama od środka, trzeba ją właśnie nawilżać, ale bardzo, bardzo lekką formułą, bo nie ma tych porów. Więc wklepujemy w ten sposób po kości policzkowej. Zaczynamy od skroni i po kości policzkowej, czyli nie tu pod okiem, tylko tu po kości policzkowej. Gałka oczna jest ciepła i ona sobie przyciągnie kosmetyku tyle, ile bezpiecznie jej będzie po skórze.
A tak wygląda nakładanie kremu pod oczy. I jeszcze wspomnę, ponieważ świadomym, świado-, elementem świadomej pielęgnacji jest właśnie to, jest właśnie to, żeby stosować prewencję. Prewencja jest zawsze tańsza niż leczenie. Co mam na myśli? Że właśnie niektóre kobiety nie stosują kremu pod oczy, bo jeszcze myślą, że a jeszcze nie mam pięćdziesiątki. To, to nie, właśnie nie. Prewencja jest tańsza niż leczenie. Im wcześniej zaczynamy nakładać właśnie w okolice oka krem przeciwzmarszczkowy, przeciwzmarszczkowy, tym później te zmarszczki powstaną, bo przypomnę, że tylko dwadzieścia procent <laughs> powstawania zmarszczek to jest efekt upływu czasu. Całe osiemdziesiąt procent to jest to, że my zaniedbujemy te okolice, bo myślimy, że jeszcze mamy czas. Prewencja jest tańsza niż leczenie. I teraz nawilżanie. Ja nałożę krem nawilżający z filtrem. I jeśli chodzi o nawilżanie, to muszę bardzo powiedzieć, że osoby, które stosują matowienie skóry, ponieważ macie może sebum i myślicie, że trzeba matowić, wysuszać tę skórę, to właśnie jest błąd pielęgnacyjny, ponieważ skóra się wyświeca dlatego, że jest odwodniona, czyli nie było wystarczająco nawilżenia. To jest taki mechanizm obronny, przysadka mózgowa wytwarza po prostu hormony, które, e, które od środka e, ten tłuszcz e, dostarczają do skóry, e, więc w momencie, w którym my to jeszcze wysuszamy, to tego produkuje się więcej. Świadomą pielęgnacją jest na pewno nawilżanie w każdej sytuacji, czy skóra jest sucha, czy skóra jest świecąca. Zawsze w każdej sytuacji nawilżanie. Ważne jest, żeby zastosować inteligentne nawilżanie, czyli w takich sytuacjach, kiedy skóra jej się wyświeca, żeby to był produkt inteligentny, z jednej strony nawilżający, a z drugiej strony nie dawał efektu filtra na skórze, wyświecania się tej skóry. Jeśli takiego produktu potrzebujesz, zwróć się do mnie. Absolutnie dysponuję takim produktem i jestem nim zachwycona. Więc to jest element świadomej pielęgnacji, że to nawilżanie jest ważne w każdej, w każdej, w każdej sytuacji. Kolejnym takim bardzo ważnym czynnikiem świadomej pielęgnacji jest stosowanie produktów tego samego producenta, a najlepiej linii pielęgnacyjnych, programów pielęgnacyjnych. Program pielęgnacyjny to jest kompleksowe dbanie o skórę, czyli od oczyszczania, od mycia, po podkład, na przykład te, ten sam producent, ta sama linia. Natomiast absolutnie można mieszać produkty Tylko ważne jest, żeby mieszać w ramach tego samego producenta, bo nieświadome jest dla nas często to, że jeśli na przykład podkład nam się roluje, coś nam się nie trzyma, spływa, ciemnieje nam podkład na skórze, to może być wynikiem tego, że właśnie stosujemy, zastosowałyśmy, zastosowaliśmy pod spodem różnych producentów, czyli na przykład tak jak my kobiety szczególnie robimy zakupy. Krem był na promocji, kupiłam. W gazecie była reklama, e, jeszcze lekarz był w fartuchu, czegoś tam na, e, na nawilżenie, więc kupiłam. Tonik, e, koleżanka poleciła, że jej odpowiada, kupiłam. Wiecie, na pewno co mam na myśli, czyli różnych producentów, mamy takie Takie, takie, tak, taki miszmasz w łazience. Ważne jest, żeby używać tego samego producenta i Mary Kay poleca właśnie stosowanie programów pielęgnacyjnych jako systemy pielęgnacyjne. Więc to jest absolutnie bardzo, bardzo ważne. Najlepiej, żeby jeszcze podkład był tego samego producenta. I to jest absolutnie element świadomej pielęgnacji. Kolejnym elementem świadomej pielęgnacji jest na pewno to, żeby nie tylko stosować podstawy, tak jak ja teraz tu pokazałam pielęgnację poranną, to jest podstawa, będzie plus jeszcze podkład, ale także pielęgnację specjalistyczną. Podstawy to jest to, co robimy codziennie rano i wieczorem, my, omycie, oczyszczanie, tonizowanie, takie lekkie złuszczanie, e, które już my mamy zawarte w, zawarte w oczyszczaniu w tym momencie, e, nawilżanie i ochrona, czyli podkład, tak? Ale pielęgnacja specjalistyczna to jest coś więcej, to jest coś, jakbyśmy dołożyły coś ekstra naszej skórze. Pielęgnację specjalistyczną em, nagram w, w osobnym e, filmiku, ale tylko chciałam wspomnieć, że jest to absolutnie element świadomej pielęgnacji, ponieważ wtedy możemy dać naszej skórze taki fajny zastrzyk, takie, taki luksus jeszcze dodatkowy, em, oprócz tego, co robimy właśnie na co dzień. Więc zapraszam do kolejnego nagrania. E, tymczasem, tymczasem chcę jeszcze powiedzieć, że na pewno elementem świadomej pielęgnacji je, są, e, jest robienie zakupów w sprawdzonych e, punktach, a dokładnie mam tu na myśli plagę, która teraz występuje, że kup- zaczęliśmy kupować leki, kosmetyki, żywność przez internet. Absolutnie nie rekomenduję kupowania kosmetyków przez internet w sensie na jakichś aukcjach, aukcjach internetowych, dlatego że po, kiedy sobie uświadomimy, że po pierwsze nie wiemy skąd pochodzą, czy nie pochodzą z kradzieży, a jeśli pochodzą a, e, i zostaniemy wmieszani w sprawę, no to jesteśmy e, współwinni czy winni. E, Jeśli nie wiemy, gdzie były przechowywane, kosmetyki muszą być przechowywane w odpowiednich warunkach, w odpowiedniej temperaturze, więc nie wiemy, gdzie były przechowywane. Nie wiemy, jaki jest termin przydatności, ważności, więc nie wiemy e, takich elementów. Na dodatek nie mamy kontaktu często ze sprzedającym, więc w razie gdyby to było coś coś nie tak z kolorem na przykład, to nie mamy do kogo się zwrócić. Zakupy u konsultantki kosmetycznej są bezpiecznymi zakupami, ponieważ konsultantka kosmetyczna jest Twoim opiekunem i masz gwarancję stuprocentowej satysfakcji, czyli gdyby się zdarzyło coś nie pomyśli, to możesz zwrócić, wymienić swoje produkty, co się praktycznie nie zdarza, ale jest taka możliwość. To jest absolutnie coś, co wpływa na poczucie bezpieczeństwa, na radość zakupów, bo o to przecież chodzi, żeby to była radość zakupów i radość stosowania, używania tego, a także radość z efektów. I to jest właśnie świadoma pielęgnacja, więc dziękuję za to, że chcesz tego słuchać, że chcesz się edukować, że chcesz zadbać o swoją skórę, że chcesz korzystać z tego wpływu, który masz na swój wygląd, że nie jesteś w tym, w tej olbrzymie, olbrzymiej części osób, które myślą, że już nic nie mogą zrobić, że już tak muszą wyglądać, że już, że już tyle tej, tej urody. Absolutnie tak nie jest, więc możemy pięknie wchodzić w każdy wiek, jeśli stosujemy świadomą pielęgnację. Ważnym elementem świadomej pielęgnacji jest nakładanie podkładu codziennie, ale nie byle jakiego podkładu, nie podkładu, który zatyka pory, nie podkładu kamuflażowego, ciężkiego, nie podkładu, pod którym nasza skóra oddycha, ale podkładu pielęgnacyjnego, czyli podkładu, który ma w sobie witaminy, który jest pielęgnac- pielęgnacją, ciągle pielęgnacją, nie kamuflażem, podkładu, pod którym nasza skóra właśnie oddycha, nie, nie zatykają się pory, czyli wszystko pięknie ciągle prosperuje. I dlaczego to jest takie bardzo, bardzo istotne? E, dlatego właśnie, że możemy sobie wyobrazić, jak w ciągu dnia e, osiada na naszej skórze z otoczenia brud, kurz, smog, nasze dotykanie się brudnymi rękami. To wszystko osiada na naszej skórze. Jeśli nie mamy podkładu nałożonego, to osiada, osiada bezpośrednio na skórze i powstaje tak zwany stres oksydacyjny, czyli skóra się broni, ale tam powstają takie mechanizmy, które z jednej strony sobie skóra chce pomagać, a z drugiej strony powstają takie Takie, takie rzeczy, które jej szkodzą i przez to powstaje właśnie proces starzenia się skóry. Ale gdy nałożymy podkład, gdy go mamy na sobie codziennie, to wszystko to, co osiada właśnie, nawet te ręce brudne, którymi się dotykamy, um, osiada to wszystko na podkładzie, a nie na bezpośrednio na skórze. Więc kiedy przychodzimy do domu i zmywamy podkład, oczyszczamy, zmywamy naszą buzię, to cały ten brud zmywa się razem z tym właśnie podkładem. Czyli nasza skóra nie musi się przed tym tak bronić, ponieważ ma warstwę ochronną. Podkład to jest właśnie element świadomej pielęgnacji. Piąty krok, ochrona. To jest właśnie ochrona. Ważne jest też, żeby podkład był z filtrem na przykład. Absolutnie takie są na rynku i można stosować podkład z filtrem. Więc nakładamy na siebie podkład jako element świadomej pielęgnacji, nie jako kamuflaż, nie jako udawanie, kim nie jesteśmy, <laughs> nie jako mm, korygowanie e, niedoskonałości, bo jeśli stosujemy świadomą pielęgnację, to niedoskonałości jest coraz mniej i podkład jest tylko formalnością, jest tylko tą ochroną. E, I mam nadzieję, że do tego stopnia właśnie, żeby to była tylko formalność i tylko ochrona przed brudem, kurzem, że do tego stopnia właśnie dojdziecie. Popatrzcie, jak od razu się zmieniło. A malusieńko, kropeleńkę dosłownie nałożyłam na swoją skórę. Więc dziękuję, wszystkiego dobrego Tobie życzę, żebyś doszła do takiego etapu ze swoją skórą, że podkład będzie tylko formalnością, ochroną, muśnięciem. Wszystkiego cudownego.